Cześć, z tej strony Tom Gac. Pamiętaj, aby pilnować równowagi inwestycji w związku. Nie może być czegoś takiego, że będziesz zasypywał swoją dziewczynę miłością do niej, nie może być czegoś takiego, że będziesz zbyt dużo inwestował w waszą relację, a nie daj Boże więcej niż ona, szczególnie jeśli to jest początek waszej relacji, ale w przyszłej fazie oczywiście również. Bo przede wszystkim na początku, kiedy dopiero co zaczynacie się spotykać, to trzeba być bardzo ostrożnym w inwestycji w relację, ponieważ jest to bardzo delikatna sfera i łatwo ją naruszyć, tak? A nie może, nie możesz za dużo dawać od siebie. A to właśnie robi większość facetów. Ponieważ faceci właśnie myślą, że im więcej będą dawać od siebie, im bardziej pokażą, że im zależy, tym bardziej dziewczyna się w nich zakocha. A nie do końca tak to wygląda. To działa wtedy, kiedy dziewczyna od siebie daje więcej niż ty i kiedy robisz to raz na jakiś czas, a nie kiedy robisz to non-stop. Zobrazuję Ci sytuację, żebyś zrozumiał, o co mi dokładnie chodzi. Na przykład spotykasz się z dziewczyną i zobaczyłeś, że ostatnio jej trochę mniej zależy, czyli mniej, mniej z tobą pisze, nie odpisuje Ci tak często, nie dzwoni do Ciebie, nie chce się z Tobą tak często spotykać jak wcześniej. Albo mówi, że dzisiaj widzi się z koleżanką, a nie z Tobą, gdzie jeszcze niedawno to zawsze wybrałaby Ciebie jako pierwszego, a koleżanka byłaby daleko, daleko za Tobą, a teraz jest zupełnie inaczej. Kiedy widzisz właśnie takie oznaki, że jej zależy mniej, nieważne czy dopiero zaczynacie się spotykać, czy jesteście już ze sobą dłuższy czas, czy nawet długi czas, to w takiej sytuacji nie możesz jej zasypywać swoim zainteresowaniem, swoją inwestycją. Nie możesz inwestować więcej niż ona. I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, daj kciuka w górę, jeśli doceniasz moją pracę oraz treści, jakimi się z Tobą dzielę zupełnie za darmo. Teraz wracamy do tematu. Ponieważ złamiesz równowagę inwestycji w relacje. Zawsze powinno to wyglądać tak, przynajmniej docelowo, że dziewczyna inwestuje przynajmniej pięćdziesiąt jeden procent w waszą relację, a ty czterdzieści dziewięć procent. Wiadomo, im więcej ona inwestuje, tym lepiej, ale też nie może być czegoś takiego, że tylko ona inwestuje, a ty nic nie inwestujesz, ponieważ po czasie ona się wypali i przestanie jej się w ogóle chcieć inwestować w relację, czyli ona przestanie chcieć być z tobą. Ale tak samo nie możesz robić takich głupot, że robisz wyrzuty dziewczynie na przykład za to, że ona ci nie odpisała. Czyli na przykład dziewczyna, z którą się spotykasz, z którą jesteś, wykazuje mniej zainteresowania. Na przykład ty piszesz do niej es em es a, ona ci nie odpisała lub odpisała na drugi dzień, a ty piszesz jej, jak bardzo ciebie to boli, że jak ona może cię tak traktować, przecież ty ją tak kochasz, robisz dla niej wszystko, a ona ciebie tak traktuje i nawet nie potrafi ci od razu napisać es em es a, odpisać na es em es a, tak? Albo ty zaproponowałeś spotkanie, ona odrzuciła tę propozycję, nie chciała się z tobą spotkać, tłumacząc się, że na przykład widzi się z koleżanką lub nie ma czasu, bo musi się uczyć i ty zamiast olać to i mieć to w dupie i ją za to ukarać, a potem zająć się właśnie swoim życiem, tak? To ty jej się żalisz, krzyczysz na nią, płaczesz, tak? I masz do niej pretensje, wyrzuty, że wszystko jest ważniejsze niż ty, że jak ona może tak robić, że ona jest dla ciebie najważniejsza, ona tak ciebie traktuje i tak dalej.
W średnim terminie bardzo szybko przez takie zachowanie zabijesz całkowicie uczucie kobiety co do ciebie. Ważne jest to, żebyś zawsze był wyzwaniem, żebyś traktował przede wszystkim siebie z szacunkiem, nie ganiał za laską, która ciebie odrzuca, bo wtedy ona oczywiście będzie częściej i bardziej ciebie odrzucać i bardziej em, się do ciebie zniechęci, tak? Jeśli będziesz cały czas za nią ganiał jak pies z wywieszonym jęzorem. Pamiętaj o tym. W tym materiale to byłoby na tyle. Jeśli Ci się podobał, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał, obejrzyj teraz jedno z tych dwóch wideo, które przygotowałem specjalnie dla Ciebie, to albo to, ale zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo przygotowałem tam pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Dzięki bardzo, cześć, do, do następnego.